To jest temat dnia. Ewa Pietrzak, witam serdecznie. Dzień dobry. Dziś naszym gościem jest pan Jerzy Zelnik. Witam serdecznie.
Witam, witam Państwa.
Wraz ze śmiercią Andrzeja Wajdy kończy się jakaś epoka?
No, to była, można powiedzieć, że w filmie polskim to była epoka Andrzeja Wajdy. Oczywiście nie umniejszając zasług innych reżyserów wybitnych, jak Jurek Kawalerowicz, czy Munk, czy Has, czy Kuc, prawda? No to były takie tuzy tego kina polskiego, prawda? Więc trzeba podkreślać ich zasługi, bo byli wybitnymi artystami. To już oddzielmy artystę od tego, kim jest jako człowiek w życiu społeczno-politycznym. No to nieraz się kłóciliśmy na różne tematy, ale to byli wybitni artyści, rzeczywiście rangi światowej.
A jeśli chodzi o takie obcowanie w życiu codziennym czy na planie z Andrzejem Wajdą, jak ono wyglądało?
Tak, myśmy 6 chyba razy spotkali się na planie, żeby wymienić, czy ja wymienię wszystkie filmy, nie wiem, ale początek to był Piłat i inni, a może wcześniej był Przekładaniec według Lema, gdzie grałem z Kobielą główne role, Bogusiem i Ryśkiem Filipskim. Później chyba był Judasz w Piłacie i innych, to dla Zweite Fernsehen, czyli dla drugiego programu telewizji niemieckiej, w Wiesbaden siedzieliśmy. Bardzo dobry film, według Bułhakowa. No i co tam jeszcze było? Smuga cienia, to tam jakiś mały epizodzik. Krajobraz po bitwie, miałem fajny epizod takiego oficera, grałem amerykańskiego. Do dziś mam pretensje do siebie, że nie byłem zasmarkanym.
Dlaczego?
Tak, bo to byłoby ciekawe. Ja miałem wtedy katar i zamiast pójść za tym katarem, jako pomysłem na rolę, to ja to ukrywałem niepotrzebnie. Ale to częściowo wyszło, ale nie do końca. Mam tam do siebie.
Mhm.
Dlatego, że wie pani, to takie zderzenie, taki grzeczniutki oficer amerykański wchodzi w ten koszmarny Holokaust europejski, to piekło europejskie i on jest taki nieprzygotowany do tego zimowego klimatu i ciągle sięga po chusteczkę do nosa. Byłoby zabawne takie.
A, to by był jakiś obrazek, tak?
A to nie do końca było wygrane. Ale fajna chyba rola. Zresztą wtedy się popisywałem też swoim angielskim, który jest moim drugim językiem. Od dziecka nauczonym.
Co tam jeszcze było? No, Ziemia obiecana, gdzie ścigałem się z Pszoniakiem o tę rolę. I właściwie Reymont tak sobie wyobrażał tego Moryca Welta. I Wajda za tym poszedł, że tylko Zelnik może to zagrać, ale w końcu Łapicki mu mówi, zobacz, ale tutaj jest taki niesamowity Wojciech Pszoniak, on ci to <laughs> zagra ciekawie. I miał rację. A ja tam zagrałem taki spory epizod w tym. I coś tam jeszcze było, nie pamiętam już, cośmy z Wajdą robili.
Jak wyglądała praca na planie?
Proszę, na planie z Wajdą przeuroczo. Przeuroczo. Znaczy miałem zawsze do niego tylko...
Miał zaufanie do aktora, czekał na inwencje twórcze?
On był bardzo wpatrzony w aktorów, angażował aktorów, których talent wczesny lub późniejszy podziwiał i liczył na to, że oni już będą mieli intuicję dobrą, żeby wykonywać swoje role.
Czyli darzył zaufaniem takim.
Nie prowadził za rączkę aktorów.
Mhm. Mhm.
Czasem im coś tam wrzucił na tej zasadzie, jak mówił Janek Nowicki, mój przyjaciel z Krakowa, gdzie zaczynałem swoją karierę teatralną, mówi, ty graj tak nie jakbyś był brunetem, tylko jakbyś był blondynką albo blondynem, tam nie wiem.
I inteligentnym.
Tak, więc tak mu takie dawał. Wiem, że Janek był w strasznym konflikcie nieraz z Andrzejem Wajdą, ale z tego wychodziły, tak, w czasie pracy, ale wie pani, bardzo często jest tak, że my się kłócimy z reżyserami, a z tego wychodzą świetne rzeczy.
Miał inną wizję.
To tak jak w dobrym małżeństwie, jak się...
I z tym reżyserem kłóciło się także na planie, czy jednak nie?
Tak. Pamiętam jakiegoś konfliktu z Wajdą. Raz mu powiedziałem po premierze Piłata i innych rzecz, która go zabolała chyba, że gówniarz się tutaj wymądrza. Mianowicie powiedziałem panu Andrzejowi tak: panie Andrzeju, czy nie wystarczyło, że ten Chrystus ginie na śmietniku, go ukrzyżują i przejeżdżają obojętnie obok tego śmietnika, gdzie krzyżują Chrystusa samochody, bo to tak współcześnie zrobione. Bo po co ten Chrystus później idzie szosą, jeszcze ciągnie ten krzyż, wcześniej, że ciągnie krzyż za sobą przez tą szosę, że to że takie podwójna ta. I on się tam troszkę na mnie obraził. No może on miał rację, może ja już nie wiem. Musiał, wie pani, tak sobie myślę, że dobrze by było pracę magisterską napisać o twórczości Wajdy. To twórczość przebogata. On kilkadziesiąt, około 50 filmów chyba zrobił. Już nie mówiąc o jego...
Świat go docenił, świat go zauważył.
Ja myślę, że dla świata to jest wielka strata i dla Polski, i dla świata. To jest światowej klasy reżyser. Można było się z nim nie zgadzać. Niektóre filmy, sam się zrzymał na niektóre własne filmy. Można było się nie zgadzać też z pewnym przesłaniem ideowym.
To by ciekawe byłoby obejrzeć.
Bo ono było zauważalne. Mhm.
Ja wczoraj oglądałem drugi raz, 10. raz <laughs> Popiół i Diament. I znakomicie zrobiony film.
Marcin Dorociński umieścił właśnie fragment tego filmu Zbyszkiem Cybulskim na Facebooku.
Już tak, bo to szło w kulturze wczoraj.
Mhm.
Ale wie pani, że przesłanie niestety, z którym się nie zgadzamy dziś. O tych żołnierzach wyklętych, prawda, giną na śmietniku, taka widać, że tam walczą, nie wiadomo już o co, mają wątpliwości. A to nieprawda. Oni walczyli, wiedzieli o co. Dziś wiemy o tych żołnierzach wyklętych. Przedtem uważano ich za bandytów, którzy tę sielankę polsko-rosyjską, prawda, sowiecką chcą rozbić.
I zmieniamy temat. Czym jest dla pana artystyczna wolność?
No,
Czy ona ma jakieś granice?
na pewno artystyczna wolność ma granice. A tą granicą jest własne sumienie artystyczne raz i jednocześnie poczucie moralności, ludzkie poczucie moralności. Jeżeli wpychają mnie w jakąś taką pornografię obyczajowo-polityczną, to ja się w to nie zabieram. Ja jestem niezależnym człowiekiem. Tylko wie pani, taki luksus, jaki ja mam w Polsce,
To znaczy, że mogę wybierać, co gram i kiedy chcę grać, tak?
mogę nie grać w ogóle, a mam co robić i tak.
Mhm.
Ponieważ ja jestem człowiek estrady, ja jestem człowiek pióra też, piszę adaptacje. Jak trzeba, to coś wyreżyseruję własnego, zawsze lubię własne scenariusze reżyserować.
To pan twierdzi, że ci aktorzy, którzy biorą udział w takich spektaklach, nie mają wyboru?
Natomiast są aktorzy, którzy z głodu nie mogą odmawiać. A ja głodny nie jestem. Nie jestem jakiś bardzo bogaty, ale głodny nie jestem i zawsze sobie w życiu finansowo radziłem. A teraz mając trójkę wnuków, też im pomagam, prawda? I stać mnie na to.
Czyli bronimy tych aktorów, którzy biorą udział w takich spektaklach, kiedy na przykład Chrystus gwałci muzułmankę. Przecież tutaj mogą poczuć się dotknięci i chrześcijanie, i muzułmanie.
Nie, ich nie bronimy, bo są pewne granice. To ma pani rację absolutnie. Są pewne granice, w których lepiej nie zjeść wykwintnego obiadu, niż brać udział w takim projekcie, bo to jest prostytucja.
Ale są tacy, którzy twierdzą, że to jest dowód na artystyczną wolność twórcy.
No nie, no wolność, no przecież bez przesady, no ta wolność musi mieć swoje granice. No nie można, posługując się wolnością, obrażać ludzi innego wyznania, innego światopoglądu i co? Poza tym, wie pani, tam poza tym, że jest taka wulgarność i prymitywizm, to jeszcze jest nuda. A nuda jest straszliwym niebezpieczeństwem dla sztuki. Jest to potwornie nudne. Siedzi się na takim spektaklu, nie dosyć, że obrażają ludzi, to nie wnoszą nic. Nuda. No to coś przeraźliwego. Ja tam wytrzymuję tylko do połowy spektaklu i później wychodzę. No szkoda czasu.
Ale dlaczego to jest taki przymus artystyczny, żeby dzisiaj bardziej publiczność czy widza szokować?
Ja myślę, że to wynika z pustki wewnętrznej tych ludzi. Oni po prostu muszą wkładać kij w mrowisko. Mrówki takie są pracowite, ustabilizowana, oni chcą to popsuć, prawda? My mamy tą mrówczą naszą codzienną, piękną pracę, która jest też takim naszym, że tak powiem, dziękczynieniem Bogu, że możemy, prawda, w tym życiu codziennie się budząc wchodzić na jakąś górę i zdobywać jakiś szczyt codzienny, prawda? Być zadowolonym. A oni chcą to psuć, wywracać wartości. W imię czego? W imię własnej pustki, niedouczenia, głupoty, braku pomysłów. No, żeby tak język pokazać, no, wartościom, no. To co to jest za misja? No. Wie pani, przecież mamy elity. W episkopacie jest tylu wspaniałych intelektualistów, ludzi wiary. To oni chcą to burzyć. Nie, to nie jest elita polska, bo my z Kościołem się nie zgadzamy.
Nie,
Wystarczy czasem posłuchać takiego czy innego księcia Kościoła, jak on pięknie po polsku mówi, jak mądrze i jak...
No tak, ale inni powiedzą, ale my nie jesteśmy wierzący, my nie jesteśmy praktykujący, możemy hołdować innym wartościom.
No to, ale niech posłucha chociaż człowieka, który mówi do niego piękną polszczyzną mądre rzeczy. Niech się z nim nie zgadza, ale niechże to nie będzie...
A może tego uczą w szkołach aktorskich, teatralnych?
Nie, chyba to nie jest przekaz. Ja nie pamiętam, żeby były przekazy jakieś
Może coś się zmieniło?
nienawistno-antykościelne. Nie wiem, ja uczyłem w szkole w 90. latach. Nie pamiętam, że... Możliwe, że się zmieniło, możliwe. No ale jeżeli zmienia się w kierunku infantylnej anarchii, no to cóż, spuśćmy na to zasłonę. Zawsze w każdym społeczeństwie będziemy mieli wichrzycieli, anarchistów, ludzi, którzy chcą zaistnieć za wszelką cenę. W imię czego?
I jak ktoś ich krytykuje,
W imię głupoty i pustki.
to twierdzą, że to jest wkraczanie w obszar artystyczny konkretnego twórcy i że politycy Prawa i Sprawiedliwości ingerują w kulturę, a tego być nie powinno.
A co mają za wybór? No muszą tak mówić, po prostu tak interpretować fakty, bo inaczej jak się przyznają do własnej niewiedzy, własnej bezradności artystycznej, no to by było przykre. No to wolą atakować ludzi za to, że...
Przypomnę hasło: nie oddamy wam kultury, skandowali w sobotę zebrani pod Pałacem Kultury. Artyści sprzeciwili się ingerencji polityków w kulturę i aktualnej polityce kulturalnej, tak zwanej. No właśnie, jak dzisiaj wygląda ta polityka kulturalna?
Tak, ale czy to jest kultura? A to jest kultura? To, co tam ja od czasu do czasu z konieczności muszę obejrzeć, to nie ma nic wspólnego z kulturą. To jest bardzo często taka wulgarna publicystyka. To nie ma nic wspólnego ze sztuką. To nie jest sztuka.
To skąd te oklaski?
Oczywiście Piotr Gliński mi mówi, słuchaj, ale to ja nie mogę dyskutować z gustami, prawda? To się niektórym podoba.
Mhm.
No ale, mój Boże, no.
Nie będziemy dyskutować o gustach, ale dlaczego nie? Po prostu pan ma zły gust. Trzeba mu to powiedzieć i cześć. A dlaczego mam mu tego nie powiedzieć? Tak jak Klacie powiedziałem to po obejrzeniu Wroga Ludu Ibsena. On napisał Wróg Ludu Ibsena. Jakim prawem Ibsena? Według Wroga Ludu Ibsena autorstwa Klaty. To się zgadzam, ale nie Wróg Ludu Ibsena i tak dalej. Lalka Prusa w Powszechnym w Warszawie. Według lalki Prusa. To i tak jest za daleko idące.
Jak pan Klata zareagował na opinię pana na ten temat?
Nie wiem, no nie chciał mnie pobić. Pewno tam wytarł sobie gębę.
To politycy cenzurują dzisiaj? Jest cenzura, jeśli chodzi o dział kultury, czy nie?
Ja nie widzę żadnej cenzury, odwrotnie. Ja widzę, że jest niedopieszczeni są wszyscy ci, którzy byli marginalizowani przez 8 lat, przez moim zdaniem niedopieszczeni.
Niedopieszczeni.
Są artyści, którzy byli marginalizowani przez 8 lat przez poprzednią władzę. Ja uważam, że nawet były ciche zapisy na nazwiska. Proszę pani, nie będę wymieniał nazwisk tych, którzy decydowali o tym, których lansować aktorów, a których nie. Na pewno tak było.
A których na przykład lansować, a których nie?
A nie powiem pani, bo ja już teraz bym musiał pójść procesować się.
Ja przypomnę tylko, dlaczego ten protest miał miejsce.
Jest tylko to moja intuicja.
W listopadzie ubiegłego roku Piotr Gliński, minister kultury, wzywał marszałka województwa odwołania premiery spektaklu Śmierć i dziewczyna, w którym wystąpili aktorzy porno z Czech.
Tak.
Następnie pod koniec września po pokazaniu na festiwalu prapremiery spektaklu Nasza przemoc, wasza przemoc zawiadomienie do prokuratury złożyli radni PiS, wojewoda Mikołaj Bogdanowicz i posłowie Kukiz 15.
No, słyszałem o tym, tak. Ale gdzie to było?
To był ten festiwal prapremiery spektakl Nasza przemoc, wasza przemoc.
Ale w jakim mieście?
Bydgoszcz, dobrze?
A Bydgoszcz chyba, tak, tak. Słyszałem o tym, tak.
No i artyści protestowali także przeciwko kandydaturze Cezarego Morawskiego, który zastąpił Krzysztofa Mieszkowskiego na stanowisku dyrektora Teatru Polskiego we Wrocławiu i tak dalej, i tak dalej.
A dlaczego?
No właśnie, dlaczego? To są może jednych promujemy, drugich nie.
Bo zawsze trzeba zadać pytanie, dlaczego? A na czym polega cenzura? A dlaczego uważasz, że ten program twojego, naszego rządu jest niedobry? Dlaczego? Powiedz konkretnie. Bo nie, że będziesz sobie wychodził i protestował. Mój brzuch, moja macica. I sobie protestują. A dlaczego? A tam w ogóle nie istnieje słowo dziecko. Niech pani zauważy, jak protestują przeciwko tej zaostrzeniu. Te radykalne zaostrzenie to można by dyskutować, dlatego się Prawo i Sprawiedliwość wycofało z tego, bo to ten Tam karanie kobiet i tak dalej.
No i nie mówi się także o syndromie poaborcyjnym.
No tam trzeba by wymyślić coś nowego, ale to jest osobny temat, o którym moglibyśmy mówić tu 4 godziny. Ja sobie wczoraj odświeżyłem film, który widziałem już wielokrotnie, Życie od poczęcia do urodzenia.
Ale dzisiaj także toczymy spór o to, czy wartość ludzkiego życia zaczyna się od poczęcia do naturalnej śmierci.
No oczywiście, od pierwszego podziału komórek.
To zaskakujące, czy nie?
No ja nie wiem, to chyba niedouczenie tych kobiet. One nie rozumieją, że w środku jest dziecko. Dla nich dziecko to jest dopiero jak się urodzi, jak wyda pierwszy krzyk. A jeżeli jest dziecko niedoskonałe w środku, to kto jest doskonały?
Myślę, że bardzo...
Są ludzie doskonali?
No nie ma żadnego na tym świecie jeszcze.
Nie, Pan Bóg jest doskonały.
Jeszcze tak się nie stało.
Ale ja nie znam doskonałego człowieka pośród 7 miliardów ludzi.
Myślę, że dla wielu osób i także dla wielu kobiet wstrząsającym obrazem są świadectwa rodziców, czyli i kobiety, i mężczyzny, bo nie zapominajmy, że no dziecko poczyna się, kiedy dwie osoby są, które mówią o syndromie poaborcyjnym, o tym, co przeżyli, o tym, jakie to było bolesne,
Prawda? No, a co pisze Zelnik w książce Szczerze nie tylko o sobie?
o tym, w jaki sposób bolesne to przeżywał.
Bo ja jestem mordercą. Rozmawia pani z zabójcą. Piszę o tym, kiedy jeszcze byłem przed formacją swoją chrześcijańską, kiedy byłem kretynem, który nie ma po prostu pełnej wiedzy. I nie zdawałem sobie sprawy z tego. I wielu ludzi w 50.
Osoby starsze do tego namawiały?
Nie, to była decyzja nasza. No oczywiście moja mama się dowiedziała, ale też prosiła, żeby zastanówcie się. Urszula była wtedy, świętej pamięci moja żona, przed maturą i stąd myśmy tak zdecydowali. Ale później całe życie był ten syndrom poaborcyjny. Mało tego, to jeszcze żona przeżywała katusze fizjologiczne z tego powodu. 12 lat czekała na dziecko. Przedmuchiwanie jajników to jest ból porównywalny z rodzeniem kamienia przez cewkę przez mężczyznę, prawda? Straszne rzeczy przeżywaliśmy. Chcieliśmy bardzo mieć dziecko, ale <clears throat> Bóg miłosierny dał nam Mateusza po 12 latach.
I mamy rok miłosierdzia. Dziękuję za to spotkanie. Pan Jerzy Zelnik był dzisiaj naszym gościem. To był temat dnia. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.